Witam w filmie na piątek. Gramy o wielką kasę. Zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są S T S Zakłady Bukmacherskie, L V Bet, TotalBet, Forbet, Noblebet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zaczynamy od bombeczek piątkowych. Dwie bombeczki Melbourne City z Newcastle Jets na dwójce za pięć sześćdziesiąt i jedynka w meczu Traktor Sazi Esteghlal za pięć osiemdziesiąt. Piątkowe kursy powyżej dwa zero to Cartagena przegrywająca u siebie z Valladolid za dwa czterdzieści pięć, Rowrem Wigan jedyneczka dwa zero pięć, Arda Botew dwójka dwa siedemdziesiąt pięć, Gorica Slaven Belupo jedynka dwa zero, Doxa Paphos dwójka dwa czterdzieści, Chambly Villefranche dwójeczka dwa piętnaście, Orleans u siebie wygrywa ze Stade Brochin za dwa dwadzieścia, Den Bosch Jong P S V dwójeczka dwa trzydzieści pięć, M V V Maastricht przegrywa u siebie z Jong A Z za dwa siedemdziesiąt, Telstar przegrywa z Bredą za dwa pięćdziesiąt, a Rizespor z Başakşehirem za dwa zero. Remisy to Sittard Sparta Rotterdam za trzy trzydzieści, Zagłębie z Wisłą Płock trzy trzydzieści, Juventus Torino cztery zero, Austria dwa, Floridsdorfer trzy pięćdziesiąt, Rudar Iskra dwa dziewięćdziesiąt, Persepolis Aluminium Arak trzy czterdzieści, Shelbourne Patrick trzy piętnaście, Lübeck z Asel trzy pięćdziesiąt pięć, T B Berlin Eilenburg cztery siedemdziesiąt pięć i Thun Winterthur trzy pięćdziesiąt. Królewski kuponik na piątek to wygrana Lille z Metz, jeden iks w meczu Bournemouth Nottingham i Cartagena Valladolid X dwa do wyjęcia z kuponu królewskiego piątkowego tysiąc dwieście pięć. A zainteresowanych grupami V I P-owskimi zapraszam do kontaktu mailowego na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Liga Typera na piątek to mecz Stali z Pogonią. Odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, a zostanie on zaktualizowany w sobotnich filmach. Póki co pierwsza trójka to Poker, Paweł Luszczak i Przemek. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ona już jest zaktualizowana po serii tygodniowej. Statystyka z tygodniowego filmu będzie oczywiście dostępna w filmie, który pojawi się dzisiaj na kanale już na Top Ligi Europejskie, na którego oglądanie serdecznie zapraszam z góry. A ja dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, życzę wszystkim powodzenia i do usłyszenia w kolejnych filmach.